Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których też nazwał apostołami: Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze wszystkich chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Święty Paweł jako wprawiony retor i dobry nauczyciel, w jego listach dużo wybrzmiewa o wdzięczności, ale też używa dużo metafor z dziedziny sportu, budownictwa i przyrody. Dzisiaj to przyrodnicze, o to, by zakorzenić swoje życie w Chrystusie. Święty Albert Wielki, mówiąc o tym, też przywołując podobny, ten sam obraz drzewa, mówi, że chrześcijanin jest drzewem rosnącym do góry nogami, że właśnie jego korzenie są w niebie, a owoce wydaje na ziemi.
I chcemy prosić Boga właśnie to zakorzenienie o to, by właśnie nie ulec temu, o czym przestrzega święty Paweł, by nie ulec szukaniu jakiejś innej filozofii, ideologii, która mnie wyrwie od Chrystusa. Sam Chrystus, kiedy mówi choćby tę przypowieść o siewcy, tak, że zaznacza, że kiedy nie ma korzenia, no to łatwo jest właśnie wyrwać, albo kiedy ten korzeń jest płytki, to ta trawa usycha. Więc cały czas jesteśmy wezwani do tego, żeby to drzewo wiary, które ma zaowocować miłością Boga, bliźniego, siebie samego, no, uprawiać, troszczyć się, okopywać, nawozić, że jesteśmy wezwani do tego, by być drzewem wielosezonowym, a nie tylko na jeden sezon. I to zakorzenienie bardzo dobrze pokazuje nam Jezus Chrystus, który staje przed wyborem 12, kiedy właśnie trwa na tej nocnej modlitwie do Ojca. Że mamy takie czasem natchnienia do tej pogłębionej modlitwy. Może właśnie ta pora nocna nam do tego sprzyja. Czasem ktoś się określa jako taki nocny Marek. Więc chodźmy za tymi natchnieniami, aby jest taka pieśń zbudowana na kanwie słowa właśnie ze świętego Pawła. Zbudowani na Chrystusie, w Nim zakorzenieni, mocni w wierze i wdzięczni, bo On jest źródłem życia. To często śpiewaliśmy, idąc piechotą do Częstochowy, kiedy już nie było siły. Trzeba było się zbudować na Chrystusie na nowo i trzymać kabla, który ciągnął. A kiedy patrzymy na Jezusa, który wybiera, to zobaczmy, że właśnie taką pełną wolność, oczywiście ten wybór jest owocem Jego modlitwy, Ale tak, wybrał tych, których chciał, a tak naprawdę kiedy patrzymy na apostołów, to żaden z nich w żaden sposób nie zasłużył sobie na to wcześniej, aby padło, że to tak, to wiem, dlaczego zostałem wybrany, bo zrobiłem to czy tamto. Nie, tu nie było katalogu zasług. W taki sposób niezasłużony też i Pan Bóg nas wybiera, chce, abyśmy budowali Kościół, ale ten warunek jest: trwajcie we mnie, tak? Bo jakby ta nasza siła jest w Nim. No, własną siłą to możemy tylko bryłę Kościoła zbudować. Jeśli nie zaprosimy dalej Boga, to owszem, budujemy tu Kościół od wewnątrz, ale też jesteśmy Kościołem poza murami świątyni. Więc jakikolwiek wybór też staje przed nami w życiu, ważny czy mniej ważny, to starajmy się opierać to, znaczy, że na modlitwie, tak, żeby ten wybór był owocem modlitwy, żebyśmy nie podejmowali decyzji pochopnie. Najczęściej po pochopnych decyzjach potem plujemy sobie w brodę, a widziałem, miałem natchnienia, widziałem znaki od Boga, ale nie posłuchałem. Taka natura ludzka, nieskłonna do słuchania. Ale Pan Bóg potrafi to zmieniać. Piotr, który zaparł się, później wyznał tę miłość Chrystusowi, uciekł spod krzyża, a później sam na tym krzyżu umarł. Że chcemy iść właśnie tą drogą, którą mi wskazuje Chrystus, drogą zbawienia. Bo jeśli wybieram własną drogę, to jest to droga tak naprawdę samozatracenia. Więc dzisiaj pytamy, jaki jest mój korzeń i szukamy, jak zapuścić go głębiej, aby nic nas nie zdołało odłączyć od miłości Chrystusa.